Widzowie oburzeni na Rafała z Rolnik szuka żony. Sprowadził niebezpieczeństwo na swoje kandydatki? W niedzielę wyemitowany został kolejny odcinek Rolnik szuka żony, który ponownie wywołał zagorzałą dyskusję w sieci. Internauci zwrócili uwagę na Rafała, który poprosił swoje kandydatki o wykonanie nowego zadania. Zauważyli, że na pozór łatwa czynność mogła zakończyć się tragedią, a sam rolnik naraził uczestniczkę na niebezpieczeństwo. Co takiego wydarzyło się w jego gospodarstwie? Wielkie emocje w Rolnik szuka żony. Każdy kolejny odcinek Rolnik szuka żony wywołuje u widzów wiele emocji. Kandydaci udali się już do gospodarstw, by posmakować wiejskiego życia i prac, które na co dzień towarzyszą rolnikom. Część z nich miała już okazję przekonać się, że na roli często trzeba zmagać się z wieloma niedogodnościami. Mimo to czas zajmują im także rozmowy z rolnikami, podczas których mają okazję pokazać się z jak najlepszej strony, mają także wówczas możliwość zaciekawić ich sobą, co skutkowałoby pozostaniem w programie jak najdłużej. Nie wszyscy jednak mieli tyle szczęścia, a podczas szóstego odcinka Rolnik szuka żony kilkoro kandydatów pożegnało się z gospodarzami. Marcin postanowił odesłać do domu Roxanę, Sebastian zdecydował, że nie chce kontynuować znajomości z Anią, zaś Weronika podziękowała Łukaszowi i poprosiła go o opuszczenie programu. Internauci zarzucili Rafałowi z Rolnik szuka żony narażenie uczestniczki na niebezpieczeństwo. Rafał do swojego gospodarstwa zaprosił trzy kobiety, Anetę, Dominikę i Magdę. Każda z nich wydaje się być zainteresowana rolnikiem i z zaangażowaniem podejmuje się prac gospodarczych, które są codziennością trzydziestodwulatka. Podczas niedzielnego odcinka panie ponownie wypełniały powierzone im zadanie, a przy okazji miały możliwość rozmowy z Rafałem. To właśnie wtedy Magdalena dowiedziała się od rolnika, że ten uważa jej zachowanie za przesadnie opiekuńcze, co nie do końca przypadło mu do gustu. Czasami się tak dzieje, że jedna z osób chce być bardzo opiekuńcza, to powiem ci szczerze, że tak trochę w niektórych momentach niekomfortowo się czuję. Tu masz wodę, tu, tłumaczył Rafał. Choć wielu widzów zaskoczonych było wyznaniem rolnika, to ich uwaga skupiła się na innym, dość istotnym szczególe.
trzydziestodwulatek ze swoimi kandydatkami rozmawiał podczas naprawiania tuneli, do którego korzystali z noża. Użytkownicy sieci zarzucili rolnikowi narażenie uczestniczki na niebezpieczeństwo. Uczestniczka rolnik szuka żony w niebezpieczeństwie? Rafał i Dominika ruszyli do tunelu, by wykonać swoją pracę, a przy okazji oddali się ciekawej rozmowie. Można było dostrzec, że w swoim towarzystwie czują się bardzo dobrze i świetnie się ze sobą dogadują, a obydwoje nie szczędzili sobie wzajemnie miłych słów. W momencie, gdy tak rozmawiali, kobieta stała na drabinie, a asekurował ją rolnik, który w ręku trzymał nóż, znajdujący się tuż przy nodze Dominiki. Nie umknęło to uwadze internautów, którzy szybko zarzucili trzydziestodwulatkowi narażenie kandydatki na niebezpieczeństwo. Wyjaśnili, że chwila nieuwagi mogłaby doprowadzić do tragicznego w skutkach zdarzenia. Gość pyta się dziewczyn, czy czują się przy nim bezpiecznie. Po czym podtrzymuje je, stojące na drabinie lekko zaciśniętą dłonią, w której trzyma ostry nóż, więc każda przy takiej asekuracji by spadła i na dodatek miała nóż wbity w udzie. I by się poślizgnęła i nadziała na ten róż, bardzo pouczający odcinek, jak zginąć z rąk rolnika. Ale się zbliżył nożem do tętnicy. A B H P to gdzie? Ten otwarty nóż w ręce i przy nodze dziewczyny, to bez wyobraźni. Nożyk w okolicy tętnicy udowej. Jak w horrorze, pisali internauci.